Sponsorem programu był Alior Bank. Bank z kredytami dla firm.
Na program zaprosił sponsor, producent audioseriali i audiobooków Audioteka.
Przyszedł czas na ponowne spotkanie. Czas na dzielenie się. Czas na zadbanie o siebie. Wielkie przygotowania i śpiewanie. Czas na szał zakupów. Niekończące się gotowanie. Niewygodne sytuacje. Rodzinne dramy. Wigilijną kolację. Irytującego wujka i nieprawdopodobną ilość resztek.
That's exactly what makes me so special.
Ale na koniec wszyscy spotkają się w jednym celu, żeby oglądać filmy na FXCOMEDY z irytującym wujkiem. Przetrwaj święta i nowy rok z FXCOMEDY.
Sponsorem programu jest producent leku na ostry ból Ibum Supermax.
Na program zaprasza sponsor, producent audioseriali i audiobooków Audioteka.
Niedługo ktoś do nich dołączy.
Sponsorem programu jest producent leku na ostry ból Ibum Supermax.
Na program zaprasza sponsor, producent audioseriali i audiobooków Audioteka.
Gdy rodzinka znów w komplecie, pora zacząć imprezę
Find a good radio station.
i bawić się do upadłego. Bo nadchodzi
Exciting family.
On, ona i dzieciaki. W sobotę od 9:00 w FXCOMEDY.
Oho, rezerwa.
Tato, a możemy na Orlen? Na zapiekanki? Mamy 3 rodzaje sera.
3 rodzaje sera.
A może burger?
Burger z boczkiem.
A ja może hot doga?
Hot doga.
Wyobraź to sobie. Smak naszych zapiekanek, burgerów i hot dogów.
Nie zapomniałeś o czymś?
Rezerwa.
Orlen Stop Cafe.
Redukuj. Redukuj!
Po zewnętrznej!
Znowu bym coś zjadł.
Gramy, przekąszamy i redukujemy tłuszcz w nowych kabanosach Tarczyński.
A wiesz, że dzięki Oto Dom możesz poczuć spokój? Bo dom pełen zrozumienia to przestrzeń sprzyjająca rodzinom, także patchworkowym. Oto Dom. Adresujemy marzenia.
Zobacz, co zrobiłem! Idealną perłę! Nieźle, ale spójrz na to. Wow! Prawdziwa małża Wenus!
Red Bull doda ci skrzydeł.
Pizza Giuseppe sama się nie zje. Ci, którzy ją kochają, odwiedzą cię pod byle pretekstem.
Julian?
Ja do Jurka. Się pouczyć.
W sobotę?
No.
Chrupiąca, puszysta z dodatkami aż po brzegi. Giuseppe, pizza, która wciąga.
Gwiazdka się skończyła. Ale w Castoramie dopiero się zaczyna.
Bo tylko do wtorku nawet do 80% taniej. Złap najlepsze produkty na wyprzedaży w sklepach i na castorama.pl.
Z kapsułkami Molers Complex dbanie o zdrowie stało się proste. Molers to sprawdzony przez pokolenia Norwegów sposób na wsparcie odporności i prawidłowego funkcjonowania serca. Molers. Norweski sposób na wsparcie zdrowia i odporności. Codziennie.
Christmas lights and fairy dust. Just sing to the stars, my sweet. I'm coming home. Save a place for us and I sing with the stars.
Niech magia trwa nie tylko od święta. PKO Bank Polski.
Wszystko, czego szukasz w kawie, znajdziesz z Philips Latte Go. Świeże ziarna i aksamitna mleczna pianka, której nie sposób się oprzeć. A do tego najszybszy w czyszczeniu system mleczny. Philips Latte Go. Zawsze jest dobry moment na dobrą kawę.
RTV Euro AGD. Wielka wyprzedaż. Dodatkowo pierwsza rata gratis i do marca nie płacisz. Telewizor TCL 6999. Lodówka Samsung 4199. W sklepach i na euro.com.pl.
Kiedyś zabezpieczenie płatności było bardzo, bardzo, bardzo skomplikowane. Ale człowiek ery Blika bezpieczne płatności ma zawsze pod ręką. Świadomie zatwierdza transakcje swoim odciskiem palca. Blik. Żyj bardziej bezpiecznie.
Wyprzedaż zaczęła się w Jysk. Fantastyczne oferty. Na przykład ręcznik za 11,50, rabat 70% lub koc za 35 zł, rabat 70%. Jysk.
Scandinavian Sleeping and Living.
Darmowa dostawa z Amazon.pl. Oryginalna rozrywka.
Masz to w Amazon Prime za 49 zł na rok.
Każdy z nas potrzebuje poczucia pewności, również w kwestii zdrowia zębów. Elmex ściśle współpracuje ze środowiskiem stomatologicznym w celu zrozumienia potrzeb zdrowotnych naszych zębów. Dzięki skutecznym i konkretnym rozwiązaniom naukowym daje nam pewność, że optymalnie dbamy o ich zdrowie. Wybierz pewność. Wybierz Elmex.
Wywiązaliśmy się z obietnicy.
Lidl najtańszym sklepem spożywczym.
Lidl najtańszy.
Lidl prowadzi. W 2024 roku wielokrotnie udowadnialiśmy, że Lidl jest najtańszy. Potwierdziły to liczne zestawienia koszyka faktu oraz badania ASM SFA. Mieliśmy najtańszą wyprawkę szkolną, a do tego w całej Polsce takie same ceny.
I niziutkie zehej!
Jednak najlepszym dowodem na to są wasze wybory.
Zakupy robię w Lidlu.
W nadchodzącym roku ponownie zadbamy o to, aby oferować wam jak najniższe ceny. Zakupy robię w Lidlu.
Sprawy zawodowe i te jakże osobiste. Te, bez których nie da się żyć. I jeszcze te niecierpiące zwłoki. Wiemy, ile masz na głowie, dlatego pamiętamy o wielu sprawach za ciebie, a inne ułatwiamy. Bo z Alior Bankiem wygodę masz na koncie. Już dziś załóż konto jakże osobiste z kontem megaoszczędnościowym. Płać kartą i korzystaj z oprocentowania 8% przez 3 miesiące dla nowych środków do 50 tysięcy złotych.
Alior Bank. FXCOMEDY organizuje weekendowe zwiedzanie muzeum. Informujemy, że stała ekspozycja jest w pełni interaktywna. Szczególnie w nocy.
I have come back to life!
Noce w muzeum. W sobotę i niedzielę 11 i 12 stycznia o 20 w FXCOMEDY.
Sponsorem programu jest producent leku na ostry ból Ibum Supermax.
Na program zaprasza sponsor. Producent audioseriali i audiobooków Audioteka.
Skończyłem 21 lat i mogę podejmować własne decyzje.